Życie się toczy na naszym skromnym podwóreczku, ale dosyć zarośniętym i pozostawionym troszkę dziko. Natura to kocha, ptaszki to kochają. Życie się tu dzieje bez naszej interwencji i dzięki braku naszej interwencji natura ożywia ten skrawek ziemi. Na szczęście mój stary piesek, poproszony o to, żeby sobie odpuścił, odpuszcza sobie.
Atakowanie tych cudnych stworków, które tu latają. Ostatnio zdarzył się nam jeżyk. Duży, stary jeż. I na szczęście moja psiunia kochana, chociaż na początku oczywiście zbulwersowana, atakowała go i szczekała. Na szczęście sobie już później odpuściła. Było to wieczorem. Lubi też poszczekać i pobiegać za ptaszkami, ale dzisiaj przyleciał do nas gołąb, chodził po trawie, ale poprosiłam ją, żeby sobie odpuściła i odpuściła sobie atakowanie go, gonienie go. Także mój cudny piesek, mój cudny piesek kochany. Błogosławiąc, dziękuję Ci, kochana moja psiunio. Możemy tak siedzieć i obserwować. Nie ingerujmy w tą naturę. Jak najmniej ingerujmy w naturę. Niech się natura dzieje. Niech się życie dzieje. W tej gęstwinie po prawej stronie osiedlił się kos z rodziną. Rodzinę założył. I uwielbiam obserwować, jak patroluje ten teren. Właściwie to chyba myśli, że to jest jego. Bardzo, bardzo jest obronny. Siada na drzewach, tutaj na brzózce. Siada na morelce, na czereśni, na gruszy. Obserwuje i odgania wszystkich niechcianych gości. <laughs> Możemy to obserwować. Cudnie jest obserwować naturę. Pozdrawiam.